Could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white. I could be every color you like.
Hej, z tej strony Olka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić laurkę na Dzień Mamy, no bo przecież niedługo Dzień Mamy. Będziemy do tego potrzebować wyciętych z kolorowego papieru takich łezek. To jest taki kształt łezki. Klej, kawałeczek wstążeczki, ja mam taką złotą, jakieś ozdóbki, pisaki i dziurkacz. Możemy zabierać się do pracy. Na początek wycięłam z brązowego sztywnego papieru coś na kształt doniczki. Tak wyglądał. Na kształt doniczki i dziurkaczem dorobiłam to takie kropeczki. Potem dowiecie się po co. Teraz będziemy musieli dorobić do tego jakieś kwiatuszki. A do tego przydadzą się właśnie łezki. Bierzemy jedną łezkę, zginamy na pół tą łezkę. No to samo robimy z drugą. Dobra, teraz przyda się klej. Kleimy kawałeczek łezki tutaj i kawałeczek tutaj. Widzieliście? Tu i tu. Teraz te połówki. Zobaczcie. Biorę jedną połówkę i doklejam tak. Jest tak zrobiona. I teraz tak delikatnie po skosie. To samo robię z drugą połówką. I nasz kwiatek wygląda tak. Ok. Następny krok to łodyżki. No bo hej, każdy kwiatek ma swoją łodyżkę. Do tego przyda się jeszcze inny kolor papieru, bo tym razem zielony. Ja już go tutaj wyciągam. Proszę bardzo. Tutaj trochę wygląda jak taki niebieski, a on to jest zielony, tylko w kamerze tak wygląda. Ok. Najlepiej, żeby był sztywny, bo wtedy łodyżki będą się trzymać. Ok. Tniemy więc. Ciach, ciach. Taki prostokąt. Teraz nasz prostokąt. Ojejku. Zaginamy, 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 zaginamy. Mocno. I wygląda to tak. Dlatego papier ma być sztywny, żeby kwiatek się trzymał. Możemy go troszeczkę dokleić klejem lub taśmą klejącą. Ja akurat zrobię to klejem, żeby się nie odwijał, bo wtedy to będzie nieestetycznie wyglądać. Dobra.
Wiecie, jednak zrobię to taśmą. Klej się nie chce trzymać, bo mam sztywny papier. Cyk. Okej. Trzyma się. No i jeszcze z drugiej strony. Hopa. Okej. Teraz przykleimy to klejem do naszego kwiatuszka. Kleimy. Bierzemy kwiatuszek. I proszę, tak wygląda. To samo robimy jeszcze z dwoma innego koloru kwiatuszkami. Okej, moje kwiatki prezentują się nawet fajnie. Teraz przykleimy te kwiatki do naszej doniczki. Bierzemy klej i kleimy kawałeczek. Dobra. I przyklejamy jeden kwiatek, drugi kwiatek i chyba sami się domyślacie, trzeci kwiatek. Tak to wygląda. Doniczka z kwiatkami. Teraz dokleję jeszcze liście. Dobra, gotowe. Nasze kwiatki mają tutaj również liście. Przyczepiłam je taśmą klejącą. Teraz musimy to jakoś zamknąć, dlatego potrzebowaliśmy tego paska. Przełożymy go przez te dziurki i zawiążemy w kokardkę. Zaraz się widzimy, to jest całkiem trudne. Gotowe. Mamy piękną kokardkę. Mama może ją rozwiązać lub rozciąć, a w środku będą napisane życzenia. Teraz jeszcze tylko małe dodatki. Gotowe. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał z dzwoneczkiem. I trzymajcie się dobrze. Mam nadzieję, że waszym mamom spodoba się taka laurka. A w środku będą życzenia. Pa!